Sprzeciw. No panie pośle, no ile można? Apeluję do pana spolegliwej natury. Pan się wszystkiemu sprzeciwia. Tak się nie da żyć, panie pośle. Sprzeciw wobec pana sprzeciwu.
No nie da się tak żyć.
Nie da.
Same sprzeciwy. Mirona Hołda, nasza szefowa social media. Witamy serdecznie. Ja mam wrażenie, że część naszych widzów myśli, że to jest wszystko reżyserowane, że to sztuczna inteligencja wytwarza te obrazy, a to wszystko jest naprawdę w tej chwili.
No to akurat nie. Tak, to akurat nie. Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu. No ileż można? Właśnie wszędzie pojawia nam się Szymon Hołownia, ale bardziej w roli aktora właśnie. I dużo, dużo rzeczywiście o samym
Ma nową ksywę pan Wiatraczek teraz.
pan Wiatraczek, ale właśnie w tym tygodniu jeszcze takie przypomnienie, bo Tomasz Lis wydał wiosną wywiad z samym sobą, a teraz wydaje dzienniki. Pisze w nich właśnie o Szymonie Hołowni, oczywiście o sobie samym też, żeby nie było, ale jak go nazywa? No to, że narcyz, to tutaj się zgodzę oczywiście z panem Lisem, ale nazywa go rozbrykanym bachorem, dywersantem i katem ojczyzny. No ja myślę, że jakby pan redaktor Sakiewicz tak napisał, no to już by chyba jakaś rozprawa sądowa czekała, no ale tutaj jak Kałownia przeszło, no to myślę, że
O. Absolutnie pan Hołownia mi się z żadnym katem nie kojarzy. Znaczy bardziej z czymś podobnie brzmiącym, ale to już po imprezie, prawda? To już.
<laughs> A w tym tygodniu rozmowa w Polsacie z Rafałem Trzaskowskim, który mówi dosyć pozytywnie o panu Hołowni. Jak to za chwilę zobaczymy, ale jak na te słowa zareagowali internauci, jest bardziej ciekawie, pokażmy.
Szymon Hołownia wprowadził powiew świeżości do Sejmu, przywrócił powagę polskiej demokracji. Trzaskowski o powadze Hołowni. Właśnie ta powaga się ulotniła, została śmieszność. Przed Hołownią specem od powiewów świeżości był Palikot.
No Palikot jeszcze...
To powiew to z tego wiatraka, to z tych wiatraków powiewa, to dlatego powiew.
Tak, tak. No tak. No właśnie, jak jesteśmy przy powiewie, to mamy w tym tygodniu posła Gramatykę, który no nieudolnie tłumaczy swoje ugrupowanie w sprawie afery wiatrakowej, jak oczywiście, że wina PiS-u. Już kiedyś się słyszało, że to PiS wyłącza internety, zabiera powietrze, no to mamy teraz to, zobaczmy.
No, żyjemy w kraju, w którym 7 lat temu zablokowano rozwój wiatru na lądzie. Efekt jest taki, że mamy dzisiaj około 14% mocy energetyki wiatrowej, przepraszam.
Rozwój wiatru na lądzie zablokowano. Jezu, PiS zabrania wiać wiatrom. To naprawdę zbrodniarze.
Skróty myślowe, naprawdę.
PiS zabronił wiać wiatrom. Dobrze, że wiatr się nie słucha. U mnie tak wieje, jak w Tatrach Halny. PiS też wstrzymał ziemię. Już wiem, czemu w Holandii tak wieje. Cały wiatr z Polski zawraca na zachód. Wszystko PiS, a teraz jak dojdą do władzy, to będą wiać cyklony i huragany.
Nie wiem, czy u pana redaktora wieje wiatr, czy nie. U mnie trochę wieje w Warszawie.
No już nie wieje, ale zmienia się pogoda, wszystkich bolą głowy.
Tak.
To być może też PiS kazał podgrzewać, bo w końcu odpowiada za globalne ocieplenie.
Tak, może tak. I coś, co zrobiło mi wczoraj dzień, szanowni państwo, to konkret Platformy, w sumie to jeden, no, który nie jest tak do końca ich konkretem, no ale co tam szkodzi przedstawić jako swój. Czytam wczoraj na Twitterze, no przecierałam oczy, pokażmy właśnie planszę. Czytamy, że nowy rok zacznie się od wypłaty 800+ i to jest konkret. No jest, drodzy widzowie, ale to nie jest konkret Platformy i tylko świadczenie wprowadzone przez rządy Beaty Szydło. No ale jak się nie ma nic nowego do zaoferowania, no to można i tak. Ale jak dziennikarz pyta się konkretnie o podwyżkę płacy minimalnej i też o VAT, no to już ciężko o konkrety. Zobaczmy.
Wy zrobicie, pani poseł, to jest najważniejsze.
Ja pytam tak, 30, nie wiem jeszcze, co zrobimy. Przepraszam, że tak odpowiem.
A pani za czym jest?
No, <laughs> ja oczywiście jestem za tym, żeby wszyscy zarabiali dużo, a produkty były w sklepach tanio. Tylko musimy to, no właśnie.
Ale wy rządzicie, a ja nie rządzę.
No właśnie. A nie rządzimy właśnie.
No więc pytam, co zrobimy.
No właśnie o to chodzi, że my nie rządzimy.
No Sejm rządzi w Polsce.
30 sierpnia ostatnie posiedzenie Sejmu. Co oni robili od tego czasu?
Dobra, a za tydzień będziecie już rządzili.
Ale to jak będziemy rządzili, to zapraszam. No jeżeli pan redaktor mnie zaprosi, odpowiem panu na to pytanie.
To niech pani nam powie teraz. To niech pani nam powie teraz.
Ja naprawdę...
My, posłowie Koalicji Obywatelskiej, będziemy rządzić za tydzień i my zrobimy to, to i to. Z wiatrakami wiedzieliście, co trzeba zrobić i tak dalej, więc to powiedzcie.
Panie redaktorze, my musimy zacząć przejąć rząd, musimy wejść do Ministerstwa Finansów i nie tylko i zobaczyć, jak budżet państwa wygląda.
To zaraz, zaraz. Jak składaliście obietnicę 60 tysięcy kwoty wolnej od podatku, to składaliście ją w ciemno, tak? Nie wiemy, co tam jest?
Nie, będziemy to wdrażać. Wszystkie nasze 100 punktów naszego programu będą wdrażane. Tylko nie mówię, że wszystkie będą wdrażane od 1 stycznia.
Ale dobrze, nowy rok jest za chwilę.
No jest za chwilę i coś nie chce mi się wierzyć, że będą wdrożone, natomiast 800+ będzie.
Ja przypominam, to było 100 konkretów na 100 dni.
Tak, tak.
No oni mówili nawet 100 dni od kiedy wygrają, no ale no tam już się zdrapał, nie rządzą.
Dziękuję.
No to liczmy od 13 grudnia nomen omen, jak Tusk zaprzysięgnie.
Tak.
I zobaczymy, czy te 100 dni cokolwiek z tego zrobią, no poza tym, że rzeczywiście kogoś może zamkną czy zaorają telewizję publiczną.
No tak. No nie, no pokazali, że 800+ wprowadzą i to jest konkret. No tu się zgadzam, no tylko nie należy do nich. Już na sam koniec hit na Twitterze, wypowiedź posłanki Lewicy o normach dźwigania dla kobiet i mężczyzn. Jak wygląda właśnie ta prawdziwa walka o prawa kobiet? No jeju, jeju nawet można <laughs> powiedzieć. Nie wiem, może kobiety powinny po tych słowach to zastanowić się nad jakąś demonstracją. Zobaczmy.
Czy należy zrównać wiek emerytalny kobiet i mężczyzn?
W tej chwili zdanie Lewicy jest takie, że nie należy zrównywać wieku emerytalnego kobiet i mężczyzn.
Mimo tego, że jesteście za równością.
Powinien pozostać w taki, jaki jest w tej chwili.
Okej. Czy Lewica chce likwidować lukę płacową? To jest kolejne pytanie. Proszę mi więc wytłumaczyć ten fenomen. Jak to jest, że pracodawcy zamiast zaoszczędzić i zapłacić mniej kobiecie, która według Lewicy wykonuje dokładnie tę samą pracę, wolą przepłacić i zatrudnić mężczyznę?
Może też są mężczyznami?
Czy jest pani za tym, aby zrównać normy dźwigania ciężarów dla kobiet i mężczyzn na tym samym stanowisku? Obecnie u mężczyzn to jest 30 kg, u kobiet 12, a zarabiają tyle samo. A przyzna pani, że mężczyzna jest w tym wypadku bardziej wydajny. Czy to jest sprawiedliwe?
Nie, nie przyznam, że jest bardziej wydajny, bo wcale nie oznacza, że ten mężczyzna w ciągu 8 godzin pracy przeniesie więcej tych ciężarów niż kobieta. Kobieta naraz może udźwignąć 12, ale może na przykład poruszać się szybciej i przenosić te ciężary bardziej efektywnie od mężczyzny, który taszczy powoli tę 30-kilogramową paczkę.
Czyli mimo tego, że jest słabsza i delikatniejsza, może zrobić więcej?
Tak.
No proszę, to ciekawe.
No ciekawe, ciekawe.
Biegajcie, biegajcie, panie z ciężarami.
<laughs> No niestety, tak to wygląda w praktyce, jak się walczy o prawa kobiet.
No dobrze, to ja muszę już zakończyć poważnie. Proszę Państwa, nie wiemy, jak będą wyglądać media. 13 grudnia prawdopodobnie koalicja Resetu, starzy, znani Państwu ludzie, szczególnie z tak tragicznych momentów jak Smoleńsk i wielu innych zakrętów, przejmują władzę. Pierwsze, co obiecują, to rzucić się na media, wszystkie na media publiczne, być może też na nasze. Będziemy się bronić. Będziemy się bronić i nie pozwolimy zniszczyć w Polsce wolności słowa. Proszę włączać Republikę, proszę być w gotowości. Będziemy Państwa informować. Proszę polecać nas innym. Proszę polecać naszą prenumeratę naszych mediów. Proszę kupować nasze media. Budujmy strefę wolności słowa. 8 milionów ludzi zagląda do naszych mediów i jesteśmy w stanie stworzyć sieć porozumiewania się i nie damy zamknąć sobie ust. Na tym muszę tak trochę dobitnie skończyć. Była z nami Mirona Hołda, nasza szefowa social media.
Zapraszam na YouTube.
I zapraszamy na YouTube'a, gdzie ponad 4 miliony ludzi miesięcznie Warto zasubskrybować, czyli odznaczyć, że jest się stałym użytkownikiem naszego YouTube'a. To potężna siła, potężna siła, prawie 550 tysięcy ludzi w tej chwili jest stałymi użytkownikami, więc budujmy tą sieć wolności słowa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.